Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym zdrapkowym odcinku. Byłem ostatnio wypłacić sobie wygraną z Wielkiej Krzyżówki i w miejscu, gdzie wybiera się zdrapki, pewna zdrapka przykuła moją uwagę bardziej niż pozostałe, a mianowicie gruba kasa. A dlaczego? Patrzcie, jaki fajny numer zdrapki się trafił: zero zero siedem zero zero siedem zero zero siedem. Dlatego pomyślałem, że jak ostatnio był krzyżówkowy zawrót głowy, to dzisiaj sobie możemy zrobić siódemkowy zawrót głowy. I dobrałem na taki odcinek zdrapki, gdzie motywem przewodnim są właśnie siódemki. Dałem sobie spokój z Playbookiem, z Wielką siedem siedem i z Jamesem Bondem. Jakoś do tego Bonda szczęścia nie mam, a to co przygotowałem, to i tak już tworzy dosyć bogaty miks za sześćdziesiąt pięć złotych. No i co tutaj dobrałem? Boom, Lucky, neonową, moje siedem siedem, siódemkę z truskawką. Tutaj macie, o, truskawę. O, i jeszcze jest pięć zdrapek po dwa złote, oczywiście z siódemkami. Także zapraszam Was do drapania. Dobrze, to zaczynamy. Mam nadzieję, że siódemka będzie dzisiaj szczęśliwą liczbą. Mamy tak, piętnaście i dwadzieścia osiem. Jest dwadzieścia jeden, jedenaście, szesnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć i trzynaście. Bonus słońce. Także niestety ta zdrapka jest przegrana. To może teraz wersja różowa z serduchami. Czerwona właściwie, nie różowa. czternaście, piętnaście i mamy jedenaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden, trzydzieści, dziewiętnaście, dwanaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia osiem i bonus kwiat. Także niestety to może jeszcze coś za dwa złote? Niech będzie jedna z super siódemek. O. Szukamy tej siódemki. Oj, proszę bardzo, jak ładnie jest. Czy jeszcze będzie jakaś, czy na tym się skończy? pięć, cztery, trzy, sześć, osiem i dziewięć. No to sprawdzamy. Mamy dwa złote. Ok. Nie mnożymy, bo niebieską byśmy mnożyli. Dobra, to teraz ta truskawa nasza. Sprawdźmy, czy będzie szczęśliwa. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, dwa, sześć i dziewięć. No niestety tutaj się nie udało.
To może jeszcze jakaś jedna za piątkę, moje siedem, siedem. I sprawdzamy. Bonus garnek. Wygrywające liczby to dwadzieścia siedem, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści sześć. I mamy co? sześć, szesnaście, trzydzieści, dwadzieścia jeden i siódemka. Pięknie. Dalej mamy dziewiętnaście, jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć i trzydzieści cztery. Także jest jedna wygrana pod siódemką i jest to pięć złotych. Tak, oznaczenia potwierdzają wygraną. Dobrze. To może teraz coś zadyszkę. Niech to będzie Lucky trzy siódemki. W bonusie szukamy podkowy i znajdujemy winogrono. No to teraz wygryw-, czas na wygrywające liczby. Mamy trzynaście, trzydzieści dziewięć, szesnaście, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia trzy. Jest tak trzydzieści dwa, czterdzieści jeden, siedemnaście, czterdzieści pięć, dwadzieścia cztery, dwa, czterdzieści siedem, czternaście, trzydzieści pięć, trzydzieści cztery. Połowa za nami. czterdzieści osiem, czterdzieści trzy, pięć, dwadzieścia osiem, osiemnaście. No i ostatnia linia. Mamy dwadzieścia dziewięć, czterdzieści cztery, piętnaście, trzydzieści siedem i ostatnia szansa dziewiętnaście. No to niestety zdrapka się nie popisała, mamy przegraną. Lucky siódemka w bonusie słońce i wygrywające liczby dwadzieścia sześć, osiemnaście, czternaście, dwadzieścia jeden, trzynaście, dwadzieścia trzy, piętnaście i dwanaście, czyli tutaj niestety pusto. Ostatnia super siódemki. Mamy trzy, osiem, dziewięć, cztery, dwa, pięć i sześć. No to jedna była wygrana, jedna przegrana.
Teraz czas na neonowe siedem. No coś słabiutko, na razie tylko siedem złotych, oby na tych siedmiu się nie skończyło. W sumie no siedem też by pasowało do tematyki odcinka, ale szukamy oczywiście wyższych wygranych. pięć, dziewięć, osiem, cztery, trzy, cztery, pięć, sześć, dziewięć i ostatnia szansa sześć. No neonowe jakoś też się od początku nie spisuje u mnie za dobrze. Więc cała nadzieja w ostatnich dwóch zdrapkach, tych najdroższych. Dobra, to mamy tak. Arbuz, cytryna oraz gwiazda. Tutaj mamy złoto, jabłko, koniczynę. Truskawka, banan, safe. Tutaj również różne symbole, ale tylko przypomnę, że szukamy właśnie szczęśliwej siódemki. Tutaj również jej nie ma. I w grze tutaj po lewej stronie też jej nie ma. Przechodzimy na drugą stronę. Mamy wiśnie, złoto oraz banknot. Tutaj różne symbole. Jabłko, garniec i podkowa. Tutaj również siódemki nie ma. Tak samo i dwie ostatnie tutaj gry czarujemy. Może to pomoże. No tutaj nie pomogło i nach, niestety. Różdżka do wymiany. Nie przynosi wygranych. No ale teraz nasz rarytas dzisiejszy. zero zero siedem. Także trzymajcie kciuki. Mamy tak trzynaście, osiemnaście, dwadzieścia sześć, czterdzieści jeden, trzydzieści i naszą super liczbą jest piętnaście. Jest tak siedemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści dziewięć, dwa, dziesięć, sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, szesnaście, było blisko, jeden i siedem, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt pięć, trzydzieści sześć, jedenaście i sześćdziesiąt.
No i ostatnia szansa, to mamy pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt, czterdzieści trzy i uwaga, czterdzieści siedem. No to niestety, czy bonus uratuje? Nie uratował, jest zamek, także sprawdzamy kontrolne P M. No niestety. Pomysł na odcinek moim zdaniem fajny, ale wygranych niestety jak na lekarstwo. Robimy sobie podsumowanie. No i tak, to są wygrane zdrapki, tylko dwie, na wszystkie przygotowane na odcinku. Także no niestety trochę smutno, <laughs> ale patrzcie jaki numer, bo wygrana wynosi siedem złotych. <laughs> Także no naprawdę temat, siódemka tematem przewodnim, jakby nie było. Ale no niestety nie o takie wygrane chodziło, ale jeszcze powalczymy o coś fajniejszego. Mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Zostawcie na pocieszenie trochę łapek, zrobimy się wtedy dużo milej. A Was zapraszam od razu na kolejne odcinki zdrapkowe. Trzymajcie się ciepło. Cześć!